Drugi dzień majówki dwa tysiące dwudziestego piątego, piątek drugiego maja. Wybraliśmy się z Beatą na taką kombinację tras rowerowych w rejonie Niepołomic. Teraz jedziemy z miejscowości Grabie do Ujścia Solnego Wiślaną trasą rowerową. Później pojedziemy do Puszczy Niepołomickiej fragmentem trasy Velo Raba. No a wrócimy szlakiem rowerowym przez Puszczę Niepołomicką z powrotem do tych Grabi. Krajobrazy się nie zmieniają. Cały czas wał i asfalt i Wisła po lewej. Czasami widoczna lepiej, czasami gorzej. I gdzieniegdzie jakieś zabudowania dla odmiany po prawej. Z Grabi do Ujścia Solnego według szlakowskazu trzydzieści siedem kilometrów, więc jakieś dwie godziny pojedziemy pewnie w takich okolicznościach. Bociany już se spacerują po polach, właściwie bocian, ale wcześniej już też jakiś tam się pojawił. Jesteśmy pi razy drzwi w połowie odległości między naszym parkingiem w Grabiach a Ujściem Solnym, czyli miejscem, gdzie do Wisły wpada Raba. Mijamy miejsce z fajnym widokiem na Wisłę. Jest blisko wału i to jeszcze w takim kierunku płynie, że ją bez problemu można wypatrzeć prawie całej szerokości. No i jeszcze zostało jakieś dziesięć kilometrów przejazdu.
Tą naszą trasą wiślaną. Wisła skręciła mocno na wschód. Jest taki wał naturalny, który blokuje jej drogę na północ. Musi go ominąć. Nie widać rzeki, ale widać słońce. Właściwie to jedziemy już teraz na południowy wschód. I z każdym nadepnięciem na pedały zbliżamy się do Ujścia Solnego. Ale chyba samego punktu, gdzie Rawa, Raba wpływa do Wisły, nie będziemy oglądać, bo to według mapy jest dość takie odludne miejsce. Kolejne miejsce, gdzie Wisła bardzo zbliżyła się do naszego wału, do naszej trasy. Widać ją na całej szerokości. Jadąc tą trasą na ogół Wisła jest niewidoczna. Wiadomo, że ona tam jest za sto czy dwieście metrów, ale nie zawsze ją widać, rzadko kiedy właściwie. No a my teraz też zjeżdżamy na dół, gdzieś tam na jakieś drogi lokalne. Jedziemy już kilka kilometrów taką trasą poza wałem Wisły. Nie wiem, czy tak nie będzie aż do samego Ujścia Solnego, ale ruchu nie ma żadnego. Co prawda auta mogą tu jeździć jak najbardziej, ale na razie jeszcze nie zdarzyło nam się ani jednego mijać, ani nas żadne nie wyprzedziło. Teraz chyba dojeżdżamy do jakiejś główniejszej drogi, tu może być ruch większy. Ale chyba jest ścieżka rowerowa. To już chyba do Ujścia Solnego dojedziemy taką drogą.
Na rynek zostało nam jakieś dwa kilometry. Samo miasto leży trochę poza tą naszą zaplanowaną trasą, ponieważ Velo Raba, do której za niedługo dojedziemy, skręca w prawo przed rzeką, przed Rabą, przed mostem, a samo miasteczko jest za. No ale jedziemy je odwiedzić, a później wrócimy. Jesteśmy na rynku w Ujściu Solnym, na którym za wiele nie ma, trzeba ocenić. Tak. No ale tu jest sklep, to moglibyśmy tu ewentualnie zakupić niezbędny napój. Opuszczamy Ujście Solne, teraz przejeżdżamy nad Rabą, która tu płynie i tam za kilkaset metrów wpada do Wisły. I po drugiej stronie rzeki będziemy skręcać w lewo na trasę rowerową Velo Raba do kolejnego ciekawego miejsca, czyli Góry Świętego Jana. Mamy dziewięć kilometrów. Stamtąd będziemy odbijać do Puszczy Niepołomickiej. Podobnie jak w przypadku Velo Wisła, tej Raby też tak za bardzo nie widać z trasy. Wiadomo, że ona tam płynie, ale takie miejsca jak teraz przed chwilą, że widać rzeczywiście rzekę, to nie zdarzają się często. Jedziemy teraz prawie dokładnie na południe. Teraz już widać też i na wprost, ale pewnie nie na tym filmie, Beskidy, które są no jeszcze chyba kilkadziesiąt kilometrów stąd. A krajobrazy takie sielskie, anielskie, ale cały czas takie same.
Most nad Rabą. Idę pieszo. Jest informacja, że tu jest trasa rowerowa w kierunku Tarnowa, ale jest też znak zakaz ruchu. Nie wiem, jak to tłumaczyć. Sobie Raba płynie. Czuć, jak się ten most kołysze. Góra jest to tak zwany pagór piaszczysty, który powstał w wyniku naniesienia piasku przy zmieniającym się korycie rzeki Raby. Nie wiem, czemu ona się nazywa Świętego Jana, aczkolwiek tam na dole jest opis jakichś dwóch ciekawych legend. I nie wiem, gdzie jest szczyt tego czegoś, który jest absolutnie nieoznaczony i nie wiadomo, gdzie jest najwyższy punkt. Ale widzę, tam jest jakiś domek, więc prawdopodobnie i droga. Zejdę. No nic ciekawego nie ma na górze Świętego Jana. Zaczęła się Puszcza Niepołomicka. Formalnie to jeszcze jest Velo Raba, ale tylko na fragmencie tego odcinka prostego jak strzała, bez zakrętu przejedziemy całą tą puszczę, chyba że odbijemy w lewo do Czarnego Stawu. Fajny jest Czarny Staw, warto go obejrzeć. Jeszcze kilkaset metrów i powinien być. A Puszcza Niepołomicka to już jest dużo bardziej atrakcyjny kolarsko rejon. Ludzi sporo, jeżdżą we wszystkich kierunkach. No ale tak obiektywnie to wygląda tutaj znacznie ciekawiej niż na tym wale Wisły. W Puszczy to właściwie najpopularniejsze miejsce. Jest taki placyk z ławeczkami, ale wszystkie zajęte oczywiście. Ludzi sporo się tu zebrało. Myśmy się wybrali trochę z boku. Też widać taflę jeziora.
Wróciliśmy z powrotem na ten główny szlak w puszczy i mimo że on już teraz nie ma za wiele wspólnego z Rabą, dalej nazywa się Velo Raba. Jeszcze jakiś kawałek, nie wiem, z dwa trzy kilometry. Velo Raba skręci w lewo, a my dalej prosto. No i zbliżamy się do skrzyżowania. Velo Raba w lewo, a my prosto. Czyli odcinek Velo Raby też już mamy zaliczony. Opuściliśmy, albo prawie opuściliśmy ten zasadniczy odcinek Puszczy Niepołomickiej. Za chwilę chyba będzie szlaban albo coś w tym stylu. Już przeniesiemy się na drogi samochodowe. Szlabanu nie ma, jest zakaz ruchu. Droga dalej prowadzi w lesie, ale no już tutaj auta mogą jeździć. Tam bokiem co prawda jest zrobiona nowa ścieżka, ale jeszcze chyba niedokończona, bo szlak prowadzi jeszcze po tym asfalcie. Ale może spróbuję tam zjechać jakiś odcinek, przejechać tym nowym śladem. Beata pojechała prosto, dalej asfaltem, a ja spróbuję tu przetestować ten nowy szlak. Jeszcze nieoznakowany. Wygląda na to, że to już jest chyba skończone, że tu nie będzie już jakiejś nawierzchni bitumicznej. Są porobione mostki, ale jeszcze to nie jest oznakowane. Jesteśmy w Niepołomicach. Do zamku jakieś kilkaset metrów, już chyba mniej niż, na pewno mniej niż pięćset. I tam zrobimy sobie przerwę.
Niepołomice rynek. Tam mamy zamek, fontannę, jakieś knajpki. Ogólnopolska wystawa kwiatowa. Nie wiem, czy nie trzeba tu kupić jakiegoś biletu. Było pusto na tym dziedzińcu, jak byłem wtedy z Markiem. Nie było nikogo. Teraz jest sporo ludzi i kwiatów.
I przez to nie widać, jak tu dziedziniec wygląda.
Ostatnio nam się nie udało dostać do komnat, a teraz z powodu tych wystaw można sobie zwiedzić, jak to w środku wygląda. W oczekiwaniu na burgery spaceruję po rynku. Może go jakoś mi się uda objąć cały z jakiegoś tam punktu. On jest głównie parkingiem, ten rynek. To chyba niedobrze o nim świadczy. W pobliżu kościół. Figura zapewne jakiegoś świętego albo świętej. No i generalnie dużo słońca, mało cienia. Zamek fajniejszy niż rynek. Wyjechaliśmy z Niepołomic, znowu jesteśmy na wiślanej trasie. Jeszcze sześć kilometrów nam zostało do auta.
Zbliżamy się do końca. Ten odcinek pod mostem taki malowniczy wśród pól i łąk oznacza, że już jeszcze z dwa kilometry i będziemy. Za chwilę skończy się ten odcinek na wale. Później jeszcze kawałek drogą jezdną i nasz parking.